Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Alicja Stolarczyk, Radio R D N Nowy Sącz, które świętuje dzisiaj szósty roczek istnienia. Zaczęliśmy dokładnie sześć lat temu, po drodze sporo koncertów wśród wykonawców, którzy śpiewali w Nowym Sączu na nasze zaproszenie, między innymi Maryla Rodowicz, która zresztą śpiewała na dobry początek, Agnieszka Chylińska kilka dobrych lat temu też tutaj z nami i dla nas zaśpiewała. Po drodze wielu artystów, być może pamiętają Państwo zeszłoroczny koncert, wtedy na nasze zaproszenie pojawiła się tutaj Ania Wyszkoni. Fantastyczny koncert. Dzisiaj też czekamy na to, co się będzie działo, ale ponieważ chcemy, żeby to była impreza dla rodzin, postawiliśmy na imprezy dla dzieciaków. Bawią się dzisiaj za darmo, wszystkie atrakcje dla nich, a przy okazji kosztują lodów, przy okazji mogą też częstować się watą cukrową i wiele innych atrakcji dla dzieciaków, dla całych rodzin. Po drodze to, co wydaje się w radiu najważniejsze, czyli muzyka. W tym momencie na scenie za moimi plecami słyszą Państwo i widzą, już sobie pomagam, Cherry Cat in Italy. To taka świetna grupa, słyszycie, grają delikatnie. Wcześniej trochę większym łomotem zagrali Redford, to chłopaki z Limanowej i z Nowego Sącza. Po drodze między innymi jeszcze Krzysztof Niedzielan, czyli Christoforos siedem siedem siedem, to nasz kolega redakcyjny, który gra i śpiewa rapując. Natomiast jeśli chodzi o głównych gości naszego programu, to Adam Stachowiak i oczywiście Agnieszka Chylińska. Mam nadzieję, że będą się Państwo bawić z nami, tak jak i przez minione lata.
Lying with you and wanna cry. Baby, won't you dry your eyes? I don't wanna think all of the things you do to me, and all the ways I could have tried.
Jesteśmy szczęśliwcami, że żyjemy w tym regionie. On jest piękny e, przyrodniczo oczywiście, jest piękny swoją historią, niezwykłą, bogatą, z Krakowem, stolicą i tak dalej, ale przede wszystkim jest również piękny ludźmi i to nie jest kurtuazja w stosunku tylko do nas, do Sądeczan. W Małopolsce rzeczywiście ludzie mieszkają bardzo zakorzenieni w swojej ojczyźnie, małej ojczyźnie, bardzo się z nią utożsamiają. U Sądeczan to widać szczególnie mocno, ale Naprawdę tak jest w całej Małopolsce i dlatego do nas tak chętnie ludzie przyjeżdżają. Po pierwsze, żeby wypocząć, a po drugie, żeby spotkać się z fajnymi ludźmi.
Tak wygląda Radio R D N Nowy Sącz, jeśli chodzi o zespół, jeśli chodzi o osoby. Co roku zapraszamy Was tutaj na nasze urodziny i mam wrażenie, że co roku jest nas tutaj więcej. To bardzo dobrze, bo rośniemy, jeśli chodzi o liczbę pracowników i mam wrażenie, że w siłę też. Ja w tym momencie pchnę mikrofon w tamtę stronę. My, radiowcy, pewnie jak wiecie, jak się domyślacie, jesteśmy głosami. To teraz być może przyporządkujecie głosy do postaci, którą zobaczycie na scenie.
Kuba Węgrzyn, Wiadomości Kulturalne i reporter Radia R D N Nowy Sącz.
Witam serdecznie, Lech Poznań, Sandecja Nowy Sącz zero do zera, dwudziesta ósma minuta spotkania. Krzysztof Niedzielan, bardzo mi miło.
Jolanta Frączek, serwis informacyjny i reporter R D N Nowy Sącz.
Maria Mułka, Wiadomości Ekonomiczne i reporter Radia R D N Nowy Sącz.
Edyta Majota, dział promocji i reklamy. Dziękujemy, że jesteście dzisiaj z nami.
Katarzyna Tokarczyk, serwisantka i reporter Radia R D N.
Sylwia Szczepaniak, szefowa działu informacji. Jest was wielu, drodzy Państwo, ale liczymy na to, że będzie was o kilka tysięcy więcej, więc bawmy się dzisiaj wszyscy razem i dzięki wielkie za to, że jesteście.
Lucyna Ruchała, prezenter R D N Nowy Sącz. Popołudniówka, czyli popołudnie w pełni, od godziny trzynastej do piętnastej.
Krystyna Pasek, serwisy informacyjne. Działam też jako reporter, przygotowuję reportaże dla Was, naszych słuchaczy.
Bartosz Więcek okresowo pisze dla Was informacje, ale także realizuje program.
Janusz Bobrek, reporter, fotoreporter R D N Nowy Sącz.
A mnie, moi drodzy, postawili na samym końcu, ale jak to mówią, ostatni będą pierwszymi. I tak to zwykle jest, bo to ja zaczynam program o szóstej rano i mówię wam wszystkim dzień dobry w regionie. Piotr Fortuna, kłaniam się nisko.
Piękne dzięki. Za chwileczkę kolejny punkt naszego programu, a teraz byłoby dobrze zrobić, wiecie jak, nie? Tada! <laughs> Dziękuję Wam ślicznie. Przypomnę, to nasze szóste urodziny. Tak wygląda załoga Radia R D N Nowy Sącz. Zazwyczaj ich słychać dzisiaj. Możecie ich zobaczyć. Dzisiaj my możemy zobaczyć Was, z czego się bardzo cieszymy.
Są momenty lepsze, gorsze. W moim życiu było bardzo dużo tych gorszych. Potem poszedłem do Voice'a i tam się trochę tam... Kojarzycie historię z Voice'em, co tam się wydarzyło?
No i moje życie zmieniło się w sumie o sto osiemdziesiąt stopni po tym. Dlatego mogę być dzisiaj z wami. Mo- możemy grać dla was i możemy na siebie patrzeć, możemy się potem spotkać po koncercie, pogadać, zrobić sobie zdjęcia, czy co tam chcecie. Zawsze zostaję do ostatniej, do ostatniej osoby, więc jakbyście bardzo chcieli, to pamiętajcie, że będę czekał. Nie o tym. Ja zawsze tak z tematu na temat. Mamo, specjalnie dla was dzisiaj. Przypominasz film, najpiękniejszy film, dobrych kilka chwil, tak potrzebnych mi czuję i widzę, że fotografie, które robił dziadek mój, pamiętają czasy, kiedy byłaś tu, mamo. Najbardziej brak mi ciebie. Chcę, byś przeczytała list, który piszę ci. I've been roaming around, I was looking down it all I see. I paint a faces filled up places I can't reach. You know that I can use somebody. You know that I can use somebody. Mm. Zostaniesz ze mną tu. Zostaniesz ze mną tu. Zostaniesz ze mną tu. Zostaniesz ze mną tu. Chwyta dłoń, ona drży.
M T V dwadzieścia cztery, Małgorzata Kareńska i Adam Stachowiak, wokalista, ale także e, autor tekstów. Adam, to co się dzieje tutaj za nami, to jest po prostu e, <laughs> pozdrów fanki, to jest szał, tak?
No, dzieje się.
E, wszędzie jesteś tak przyjmowany?
To szczerze to nie. Tak jakoś tutaj no, nowa, nowosądecka publiczność chyba po prostu dopisuje, chyba się świetnie bawili. Ja się przede wszystkim bawiłem świetnie. No i tak jak widać, jest bardzo dużo ludzi tutaj, którzy przyszli jeszcze po autografy. Pewnie nie uda się wszystkim e, dać. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby podpisać wszystkim. Mówię zawczasu, bo jeszcze zostało jakieś trzysta osób. <laughs> Bardzo fajnie tutaj jest. No, co mam powiedzieć więcej?
Jak ci się występowało na scenie?
Jak zawsze, każdy koncert jest inny. E, tak naprawdę inna, inna energia jest w każdym mieście. Na przykład Nowy Sącz jest super. Byliśmy ostatnio w innym mieście, tam było gorzej, <laughs> ludzie nie chcieli się bawić. To też zależy od techniki, która na przykład dzisiaj bardzo dobrze dopisała. To zależy od ochrony, która świetnie pilnuje wszystkiego, co jest dookoła. Zależy od humorów też.
Dzisiaj na scenie było fenomenalnie.
Jak trafiłeś do Voice of Poland?
Jarek mnie zawiózł.
E, tak, ale wcześniej miałeś jakieś kontakty z muzyką?
Tak.
Zajmowałeś się muzyką od dziecka?
Jak miałem cztery latka, to wydałem swoją debiutancką płytę, która e, miała dwanaście autorskich kompozycji. E, ta płyta została zarejestrowana w ZAiKS-ie, w Stowarzyszeniu Autorów ZAiKS. Leżała w Empiku, taka mała przygoda muzyczna, potem robiłem jakieś swoje rzeczy, inne projekty muzyczne. Nienawidzę tego słowa, projekty, ale to były akurat projekty. Na poważnie muzyką e, zajmuję się w sumie od czterech pięciu lat, a w, udział w The Voice of Poland, e, Poland dał, dał mi taki e, strzał, po prostu taki możliwość kontaktu z tymi ludźmi i, i pokazania swojej twórczości. Niedługo płyta swoją drogą.
Na scenie pięknie powiedziałeś, że, niekonie-, że trzeba się zajmować tym, się, co ko-, tym, tym, co się kocha.
Oczywiście, że tak. No to jest najważniejsze. Gdybym słuchał się ludzi, którzy mówili mi, e, że mam się <laughs> wziąć za, za naukę, nie byłem strasznym uczniem. Na trzy, trójeczkach, czwóreczkach spokojnie leciałem, ale mówili, weź się lepiej za naukę, tam na studia jakieś pójdziesz. Chciałem iść na studia, niestety się nie udało, bo spełniłem swoje marzenia, bo dążyłem do nich.
Y, piosenka, którą dedykowałeś mamie, jest przepiękna. Jest dedykowana w sumie dla wszystkich.
Dziękuję bardzo.
Ka-, każde pokolenie może z niej czerpać.
Ktoś, ktoś mi powiedział bardzo, przepraszam, że wszedłem w słowo, e, ktoś mi powiedział bardzo mądrą rzecz, że e, ta piosenka ma taki e, uzdrawiający wyraz, wydźwięk.
Jest dla wszystkich, tak, tak.
Tak.
I dla młodego pokolenia, które uczy się jak gdyby szacunku dla starszych, dla matki, ale też dla mnie, która jest starsza o powiedzmy pokolenie od ciebie, ale też to jest bardzo ważne i bardzo też przemawia do mojego serca.
Tak. Dziękuję bardzo. Tak jak dzisiaj widzieliśmy pod sceną, e, jest ten target czternaście dwadzieścia jeden u nas. Nie, nie dziwię się, jestem młodym chłopakiem, e, taka jest kolej rzeczy. Ja się bardzo z tego cieszę, że są tacy ludzie, ale trzeci, czwarty rząd, to tych ludzi było masa starszych, trzydziestki, czterdziestki, ludzie, którzy są w bardzo podeszłym wieku i oni znali utwory. To jest niesamowite po prostu. Dla, i tym bardziej dla debiutanta, jakim, którym jestem jeszcze obecnie.
Jesteś też przykładem tego, że niekoniecznie trzeba stanąć na tym podium, bo ty nie wygrałeś Voice of Poland, ale jednak
No właśnie. Tak niestandardowo u mnie troszeczkę było, że e, odpadłem w drugim etapie tego programu, a e, no wygrałem go w, ja, w jakimś tam stopniu. To, to jest moja wygrana.
to jest ważniejsze, prawda, niż, niż laury.
Tak. Ci ludzie.
Słuchaj, jakie są twoje najbliższe plany
Życiowe, muzyczne.
muzyczne?
Muzyczne. Nagrywamy singla teraz kolejnego. Myślę, że wyjdzie w, w sierpniu. Nagrywamy cały czas. Nie tylko tego singla, ale nagrywamy również płytę w międzyczasie. Jak tylko jest na to czas między koncertami. Teraz dość dużo gramy. To też jest w ogóle, <laughs> żeby tak, taki młody człowiek e, gra koncerty. Ja jeszcze żyję w takiej troszkę bańce mydlanej, ale myślę, że kiedyś się z tego obudzę. E, jest tak jest, jest dobrze. Płyta będzie nie, niedługo, mam nadzieję, że pod koniec roku, że uda nam się uwinąć.
W takim razie zapraszamy na Sądecczyznę i pozdrów jeszcze te fanki. Może jakieś takie...
Pozdrawiam was, fanki! Dziękuję bardzo. Dla telewizji M T V dwadzieścia cztery mówił Adam Stachowiak. Pozdrawiam wszystkich nowosączan, tak się mówi? <laughs> Wszystkich pozdrawiam z Nowego Sącza.
Ręce w górę, niech wzniesie cały świat. R D N Nowy Sącz ma już sześć lat. Region jest nasz na sto jeden dwa osiem osiem trzy sto pięć jeden, słychać też nas. Ręce w górę, niech wzniesie cały świat. R D N Nowy Sącz ma już sześć lat. Region jest nasz na sto jeden dwa osiem osiem trzy sto pięć jeden, słychać też nas. Słychać też nas. Zróbcie wielki hałas dla całego R D N-u!
Kuba Węgrzyn, Krzysztof Niedzielan.
Dzięki wielkie.
Radio R D N Nowy Sącz. Dziękujemy serdecznie.
Emocjonalia. Ręce w górze, gdzie są ręce w górze? Okej. Ta. Nabicie K T P, Masterpiece, muzyczna faza bez kanabis, liryczna fraza emocji blichtr, niepozorny jak wodza partii PiS, choć to nie dis, lecz buntu krzyk, wyrazić emocje tłumione w nim, w sercu. Tam kiedyś zapukał mistrz, zapytał czy tyś marnować zwyk, powiedział ogarnij się w mig, jeszcze nie całkiem tu znikł, pierwiastek ten życia płyn, ileż mam czekać na czyn, nie marnuj już więcej chwil. Obudził się, otworzył oczy, znów daje emocje na ścieżki i kroczy. Zainspirowany, muzyka jest drogą, teraz się poznamy. Christoforos, siedem siedem siedem. Nowy Sącz, chcę was teraz usłyszeć! Jeszcze głośniej! Okej.
Dobry wieczór, Nowy Sącz! Dobra wiadomość. Sandecja zremisowała z Lechem. Ręce! Słyszę twoich spojrzeń. Już wiem, że nie zdążę. Coś za słodko między nami, a jednak się nie znamy. Byłeś moim powołaniem, ze mną pojednaniem. Nagle mówisz wszystko jedno. To zły sen, koniec ze mną. To kolejny strzał.
Podnoszę się powoli, choć nie jest mi łatwo. I możesz mówić wszystko, dobrze wiesz, że mam to. Dlaczego tu zostałem? Brak mi powietrza. Nie mogę już oddychać, nie mogę przestać. Te wszystkie twoje buzi, te wszystkie usta. Nie, nie mogę jeszcze iść, to wszystko. Jak mam otworzyć się na ten ból i strach? Spadnie się mój cały świat. Nie umiem, nie chcę, wolę tak. Nie boję już nic. Przybieram do obcych ust, myślę, szkoda czasu. A jeszcze trudniej się uśmiechnąć, kiedy mówisz, trzeba trwać, trzeba trwać. Twoje oczy, twoje ręce, twoje usta i co tam było, zostawić mam całego ciebie. Twoje ciepło, twoje dobro, twoje słońce, cały świat opuścić mam. Przywitajcie go! Maciej! Maciej Mąko!